Witajcie moi drodzy na kanale Crypto Stasiak. W dzisiejszym odcinku troszeczkę sobie pospekulujemy, porozmawiamy tak naprawdę o mojej wizji tego, co dalej z Bitcoinem, czy hossa jest zagrożona, kiedy ta hossa może się pojawić, a kiedy tak naprawdę możemy jeszcze zobaczyć mocny, naprawdę mocny market crash. Porozmawiamy sobie również o E T F-ach, o tym, co może wyniknąć z halvingu i tak naprawdę, jak moim zdaniem, troszeczkę sobie spekulując, będzie wyglądał rynek kryptowalut w najbliższych miesiącach. Oczywiście, moi drodzy, jeżeli macie ochotę wesprzeć kanał, wesprzeć moją społeczność, macie linki do założenia konta na giełdzie Bybit poniżej w opisie. Dzięki temu oczywiście Wy dostaniecie jakieś tam nagrody, dodatkowe pieniądze na start do tradowania czy do darmowych prowizji i oczywiście z czasem również dostajecie promocje, które gdzieś tam staram się z Bybitem dla Was załatwić, więc jeżeli tylko i wyłącznie kanał, odcinek, moja społeczność, ja Wam się podobają, bardziej twórczość niż ja, którą gdzieś tam tworzę, to będę bardzo, bardzo wdzięczny za wsparcie właśnie w ten sposób, ponieważ u mnie na kanale wszystko, wszystko jest za darmo, również dla społeczności Discord i wszystkie informacje, które tam są, są w stu procentach za darmo, dostępne dla wszystkich, niezależnie czy jesteście spod mojego linku, czy nie, to jest po prostu rzecz dowolna, możliwość wsparcia. Także, żeby nie przedłużać, zaczynajmy naszą dzisiejszą spekulację, która naprawdę może być dla Was mocno ciekawa. Tutaj, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku tak naprawdę porozmawiamy sobie o tym, czym dokładnie jest ten Bitcoin E T F, no bo ponieważ bardzo dużo się o tym ostatnio mówi, ale nie wszyscy wiedzą tak naprawdę, co to właśnie jest ten E T F na Bitcoinie i czy tak naprawdę jego powstanie zwiększy płynność na Bitcoinie fizycznym. Teraz, moi drodzy, fundusz E T F to jest tak naprawdę fundusz, który posiada aktywa w danym segmencie, z którego jest zbudowany. Czyli przykładowo możemy mieć fundusze, które posiadają akcje, obligacje, waluty, kontrakty futures, towary, surowce, et cetera, et cetera. I oczywiście E T F-y, które mają powstać w najbliższym czasie, czyli takie, których BlackRock, jeden z największych funduszy, jak właściwie największy fundusz na świecie oraz jak niektórzy mówią firma rządząca światem, właśnie mają takie E T F-y wprowadzić. Oczywiście to nie jest od razu, ponieważ pamiętajcie, że na wprowadzenie E T F-a jest dwieście sześćdziesiąt, okolice dwustu sześćdziesięciu dni na zatwierdzenie. I o dziwo BlackRock oraz inne fundusze inwestycyjne zgłosiły swój wniosek o E T F-a w takim czasie, że jeżeli zostałby zaakceptowany przy końcu tej możliwości, czyli po tych dwustu sześćdziesięciu kilku dniach, będzie to akurat okres, w którym będzie rozpoczynał się halving. Czy to jest przypadek? No, nie sądzę. Możemy sobie porozmawiać o tym, moi drodzy, czy E T F działa byczo na dane aktywa, które reprezentuje. Tutaj widzicie na obrazku E T F na złocie, który powstał, działał bardzo, bardzo byczo w dwa tysiące drugim, dwa tysiące trzecim roku. Ale oczywiście złoto to nie krypto, prawda? I tutaj wchodzi taki motyw manipulacyjny, ponieważ, ponieważ weźcie pod uwagę jedną rzecz. Jeżeli weszłyby E T F-y, to dlaczego miałaby się zwiększyć płynność na Bitcoinie? Skoro E T F będzie regulowanym instrumentem finansowym, który będzie spoczywał na rynku tradycyjnym i przecież ludzie, którzy, w większości tak naprawdę ludzie, którzy nie wiedzą, co to są, co to są bitcoiny i w ogóle to jest dla nich niebezpieczne, przecież to nie istnieje, jaki fizyczny bitcoin, można go kupić na Allegro za czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt, nie? <laughs> I tutaj bardziej jest kwestia tego, że ludzie, którzy będą poza faktycznie rynkiem kryptowalut, tak jak my jesteśmy w rynku, siedzimy, interesujemy się, wiemy, o co chodzi, to ludzie, czyli ten tak zwany retail, nie będą tego wiedzieli i gdzie zainwestują? No nie w bitcoina, e, prawda, fizycznego, tylko właśnie w te E T F-y, czyli w te kontrakty, które są oparte na bitcoinie, czyli pieniądze z ulicy bezpośrednio raczej nie będą wpływały do bitcoina fizycznego, tylko właśnie do tego E T F-a, który zostanie stworzony przez największe fundusze inwestycyjne. I tutaj ciekawe jest to, że faktycznie mogłaby powstać wojna pomiędzy giełdami regulowanymi a nieregulowanymi, ponieważ dlatego, że bitcoin nie będzie kupowany za te pieniądze, bo one będą wpływały do funduszy na E T F-y bitcoina. Więc na bitcoinie tak naprawdę dobrym rozwiązaniem będzie zrobienie takiego swapa przez market makerów, czyli sianie dosyć mocnej narracji, że bitcoin jest zły, bitcoin jest niebezpieczny, et cetera, et cetera. Oczywiście tutaj mówimy o fudzie dla ulicy, bo musicie zwrócić uwagę na to, że osoby, które już siedzą w tym rynku, troszeczkę mniej reagują na te informacje, bo wiedzą, jak rynek mocno kryptowalutowy jest manipulowany. I teraz uwaga, pieniądze będą wypływały, nawet bym powiedział, z fizycznego bitcoina przez kładzenie przez największych market makerów na rynek F U D u, który będzie przepływał do E T F-ów. Kasa, która będzie wychodziła z fizycznego bitcoina, z fizycznych kryptowalut, wpływając do E T F-ów, będzie co zasilała? Będzie zasilała portfele grubasów, Vanguarda, Blackrocka, innych funduszy inwestycyjnych. I teraz co dalej z tymi pieniędzmi będzie się działo, ponieważ to jest bardzo ciekawa cyrkulacja. Czyli z bitcoina, z retailu wychodzi kasa, wchodzi do E T F-a w funduszu. Fundusz, mając pieniądze, który jest oparty o kontrakty na bitcoinie, będzie te pieniądze przekładał z powrotem do fizycznego bitcoina, oczywiście po czasie, po którym ta cena spadnie, czyli jakby ich założeniem będzie to, żeby jak najbardziej sfudować bitcoina, jak najwięcej pieniędzy retailu z fizycznego bitcoina zabrać tym działaniem, wrzucić do swojej kieszeni i za to sobie kupić bitcoiny, które są faktycznie warte dużo, dużo więcej niż E T F-y, bo E T F-y, za przeproszeniem, są chuja warte. To jest tylko kontrakt na papierze oparty o bitcoina, tak samo jak kontrakty na złoto, a nie jest to złoto fizyczne, prawda? Czyli no niektóre mają pokrycie w złocie, niektóre nie mają. I teraz wydaje mi się, że te fundusze inwestycyjne, które stworzą te E T F-y, oczywiście, że nie będą miały pokrycia swoich E T F-ów w Bitcoinie, bo będą musieli je najpierw w odpowiedniej ilości kupić. A po co kupować wcześniej daną ilość bitcoinów, żeby zabezpieczyć, skoro prawdopodobnie nie będzie to wymagane. Więc pamiętajcie, że tutaj chodzi o to nie, żebyśmy my zarobili. My mamy tracić, fundusze mają zarabiać. Więc będzie to zrobione w taki sposób, nie że fundusz Wam będzie to po prostu sprzedawał, będzie to jakaś cena umowna na kontrakcie i będziemy zarabiać. Nie, to fundusz ma zarobić jak najwięcej pieniędzy i doprowadzić do tego, żeby rynek kryptowalut leżał na glebie, żeby fundusze, czyli ci najwięksi, mogli go odkupić. Dopiero wtedy ulica zauważy, że gdzie kurwa, jakie E T F-y, jakie papiery, wracamy do bitcoina, tylko wtedy bitcoin będzie tak jak zawsze w hossie po sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt tysięcy i wszyscy znowu będą ładować się na górce, czyli standard, który się dzieje na każdej, na każdym cyklu. Tylko w tym momencie trzeba wymyślić coś innego, bo już się nie łapiemy na to, że Chiny banują bitcoina, już się nie łapiemy na to, że Bankman się wywraca, czyli cały F T X, już nie łapiemy się na cały F U D, który jest kładziony na tym rynku, czy nawet cała afera Ethereum Gate, która w tym momencie ma miejsce, a Ethereum się nie ruszyło praktycznie w ogóle. Więc trzeba wymyślić coś tak grubego, przy okazji nie do końca siejąc F U D, ale zapewniając jakąś ścieżkę wyboru dla całego retailu, po to, żeby znowu zdampować rynek, odkupić go i zarobić. A ci, co mieli pieniądze w fizycznym bitcoinie, no nie zarobią, bo z niego wyjdą do E T F-a, który będzie się ruszał na poziomie pół do jednego procenta i, i to będzie wszystko. Więc na pewno bardzo dobrze by było, gdybyście się również zainteresowali, zobaczyli, jakie E T F-y faktycznie zostały wprowadzone do, yy, jakie mają być wprowadzone na rynku, jakie fundusze mają te E T F-y otworzyć i zobaczyć, jak te fundusze będą skupowały. Ale uwaga, tu się zaczyna drugi poziom spekulacji, yy, o której Wam teraz cały czas mówię. Ponieważ my widzimy wszystkie przepływy, prawda? Jeżeli bitcoiny są kupowane oficjalnie przez regulowane kanały. Ale co powiecie na to, że fundusze inwestycyjne tak naprawdę są w stanie kupować bitcoina w sposób w pewnym sensie zdecentralizowany, czyli w taki sposób, żebyśmy my tego nie widzieli, ale owy zakup papierowo będzie legalny. Czyli brzmi rewelacyjnie, no bo nie widzimy tych przepływów tak naprawdę. Nie wiemy, w jaki sposób one się dzieją, a przecież BlackRock nie wchodzi na Bybita czy Binance'a, klika i kupuje bitcoina za sto milionów, nie? Czy tam ma ileś portfeli i, i kupuje po prostu po kolei portfelami na scentralizowanych giełdach, prawda? I tutaj jest właśnie ta spekulacja, która tyczy się tego, czy można stworzyć monopol na bitcoina, czy można go wyłączyć, i w jaki sposób w przyszłości on będzie działał i czy nie będzie czasem zarządzany przez największych. I teraz już śpieszę z tłumaczeniem, jak i dlaczego to jest możliwe, a jest. I tutaj chciałbym tylko przypomnieć jeszcze, moi drodzy, że halving jest za sto siedemdziesiąt dni i plus minus w tym samym czasie powinna zostać wydana oficjalna decyzja o tym, czy E T F-y złożone przez największego gracza, czyli BlackRocka, będą zatwierdzone. I teraz co musimy wiedzieć? Musimy wiedzieć, moi drodzy, to, że Bitcoin, żebyście zrozumieli dalszą część spekulacji. Bitcoin jest proof of work, oparty o proof of work, czyli działa kiedy? Działa wtedy, kiedy jest kopany. Czyli wtedy, kiedy kopalnie, bo nie mówię tu o retailu, który kupił sobie kompa za sześć tysięcy pięćset i kopie sobie tam bitcoiny w zaciszu domowym czy jakąś inną kryptowalutę. Nie chodzi mi o takie kopanie, chodzi mi o największe na świecie kopalnie bitcoinów, które są tak naprawdę już na giełdzie papierów wartościowych, wystawione są tak ogromnymi firmami, że są na giełdzie papierów wartościowych, więc można w nie inwestować, prawda? No i oczywiście dążymy do tego, że ci najwięksi rządzo-, rządzący, ci, ci najwięksi, em, gracze na tym świecie, na rynkach kapitałowych, czyli właśnie fundusze inwestycyjne takie jak Vanguard, BlackRock, co robią? Coraz bardziej inwestują i interesują się kopalniami kryptowalut. Ale czemu? Ale dlaczego? Ale czemu banki mają podniesiony w tym roku, od tego roku, możliwość inwestycji w kryptowaluty z jednego procenta do dwóch? Prawda? Przecież krypto jest takie złe. I teraz, czy konsekwencją ewentualną, w której właśnie są robione takie inwestycje grubasów, nie będzie czasem problem z decentralizacją Bitcoina w przyszłości? I tu kłania się odcinek, który nagrałem a propos spekulacji, e, X R P i czy X R P nie było pierwsze i czy X R P i dlaczego jest lub może być drugim Bitcoinem. Zapraszam Was do oglądnięcia tego, e, odcinka, e, bo naprawdę myślę, że otworzy Wam to głowę bardzo po oglądnięciu tego odcinka. Także moi drodzy, jakie mamy kopalnie kryptowalutowe ogromne, które są, e, na giełdach papierów wartościowych. Jest to Riot Platforms, które jest na Nasdaqu i markę, kapitalizacja rynkowa jest na poziomie dwa przecinek osiem miliarda dolarów. Marathon Digital Holdings, e, również na Nasdaqu kapitalizacja dwa przecinek sześć miliarda dolarów. E, Cipher Mining Incorporation, również Nasdaq, kapitalizacja jeden miliard dolarów. Clean Spark, Nasdaq, e, kapitalizacja zero przecinek siedem miliarda dolarów. I Hut osiem Mining Corporation, e, którego kapitalizacja wynosi sześćset sześćdziesiąt milionów dolarów. Więc to nie są płotki, moi drodzy, to nie są płotki, to są ogromne, ogromne firmy, ogromne przedsięwzięcia i niesamowicie duże kopalnie. Nawet nie wyobrażacie sobie, jakie to są połacie terenu, które muszą być wykorzystane do tego, żeby te kopalnie działały.
A czy przynosiły zyski? Zaraz o tym powiem. Teraz, moi drodzy, czy kopanie bitcoina faktycznie jest tak opłacalne? Czy te kopalnie, które istnieją, istnieją po to, żeby zarabiać aż tak ogromne pieniądze? Czy są tak naprawdę fundowane przez największe korporacje, takie jak twenty one Shares, ARK twenty one Shares, Grayscale, Vanguard, BlackRock, tylko po to, żeby ta sieć bitcoina po prostu działała, bo jeżeli my byśmy dzisiaj w cudzysłowie wyjęli wtyczkę i bitcoin przestałby być kopany, to przestałyby być wydobywane bloki. Wystarczy, że jeden blok się zatrzyma i mamy po temacie. Bitcoin nie ma możliwości sprzedaży, kupna, przesyłu, nic po prostu nie działa. Ale jest to utrzymywane. Mimo tego, że trudność kopania jest cały czas, cały czas robi coraz nowe A T H. Patrząc na ceny prądu, które mamy na świecie, czy jest to tak naprawdę opłacalne? Nie do końca. Bardziej chodzi o to, że ta sieć musi z jakiegoś powodu działać i jakiś na nią plan większy, przyszłościowy na pewno jest. Jaki jeszcze tego nie wiemy, tutaj możemy oczywiście spekulować, tak jak podczas tego odcinka, ale no, wydobywanie nie jest już tak turbo opłacalne, jak było kiedyś, szczególnie teraz, kiedy ceny bitcoina są na tak słabym, niskim poziomie. I teraz wyobraźcie sobie, że ci najwięksi, wracając do tematu, nie kupują na giełdach, tylko w jakiś sposób dogadują się z kopalniami, inwestując w te kopalnie pieniądze, dużo, duże, duże, duże pieniądze po to, żeby mieć monopol na bitcoina, no bo wtedy będą mieli monopol, tak? Czyli uwaga, inwestują w kopalnie, bezpośrednio z kopalni są w stanie kupować te bitcoiny na swoje portfele, gdzie my tego nie widzimy, nie jesteśmy w stanie takiego przepływu prawdopodobnie zobaczyć. I do czego to dąży? Dąży to do tego, że najwięksi, którzy tak naprawdę, jeśli mówimy o rządzeniu innymi tematami, wiadomo, że się gdzieś tam zgadują w cudzysłowie i po prostu podejmują różne wspólne decyzje, przejmą kontrolę nad kopalniami bitcoina, czyli przejmą kontrolę tak naprawdę nad bitcoinem, jego działaniem, jego możliwościami działania, będą mieli niewiarygodne pokłady w tym bitcoinie, ale po co? Po co mieć kontrolę nad bitcoinem? Czy dlatego, że jest królem kryptowalut i będą chcieli nim jeszcze bardziej manipulować? Czy po to, żeby któregoś pięknego dnia go wyłączyć, pokazać, że jest beznadziejną kryptowalutą, a zamiennikiem bitcoina zostanie X R P lub jakiś inny coin? Lub będą chcieli właśnie dzięki temu spowodować tak ogromny F U D, że ludzie zaczną się z tego mocno wyprzedawać, nawet wyłączą tą sieć bitcoina, poczekamy dwa tygodnie, trzy tygodnie, zanim z powrotem się włączy, ale już nikt nie będzie chciał być w krypto, a oni w to na grubo, na grubo od nas wszystkich za pół darmo kupią. To są tylko spekulacje, pamiętajcie, to nie musi się wydarzyć, jednakże są to rzeczy, które się dzieją, to są rzeczy, które mogą mieć miejsce i to są rzeczy, nad którymi warto byłoby się zastanowić, dlaczego taka sytuacja ma miejsce.
Więc może powstać faktycznie ogromny, ogromny hedge pomiędzy kontraktami E T F a rynkiem spot, który właśnie spowoduje totalny spadek spotowego bitcoina, wzrost E T F-ów i potem przerzucenie kapitału z powrotem do bitcoina, ale już nie przez nas, my już nie zarobimy, tylko właśnie ci najwięksi. Więc po co to mówię i jakby też po części trochę podsumowując pewne elementy tego odcinka. Po pierwsze, nie trzymajcie kryptowalut na giełdach, bo jak się coś stanie, te coiny nie są wasze. Te kryptowaluty, nie macie do nich prywatnego klucza, więc po prostu nie będziecie mieli do nich dostępu. Trzymajcie je tylko i wyłącznie na portfelach zewnętrznych, zimnych po prostu, tak? Czyli takich jak Ellipal, Trezor lub jakikolwiek inny portfel. Co jest bardzo ważne, uważam, że im, im, im bliżej będziemy halvingu, im bliżej będziemy decyzji finalnej o E T F-ach na Bitcoina, które są w okolicach marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, musimy bardzo patrzeć na to, jak najwięksi inwestują, jak wyglądają ich portfele, ich pieniądze wrzucane właśnie w te kopalnie, czy tam coraz bliżej spotkania z E T F-em, coraz bliżej halvingu nie będzie bardzo mocnego przepływu pieniędzy na giełdach właśnie przez największe fundusze inwestycyjne do kopalni kryptowalutowych. Więc pamiętajcie, moi drodzy, że im bliżej halvingu, im bliżej E T F-ów, wypuszczenia E T F-ów wcale nie musi być byczo. Uważam, że po pierwsze może być to ten, ten boczniak, który aktualnie jest oczywiście ze skokami w dół, w górę, może być ciągnięty bardzo, bardzo długo i przed E T F-ami lub nawet po E T F-ie, po halvingu nie zobaczymy bomby do góry. Spadek na rynku, który będzie tak duży, że wszyscy się na maksa przestraszą i z tego rynku po prostu uciekną gdzie? Kurwa, do E T F-ów, bo będą dostępne, będą zabezpieczone, będą na rynkach tradycyjnych regulowanych, tam się nie da stracić pieniędzy, ale też ciężko zarobić. Więc miejcie to na uwadze i pamiętajcie, że market makerzy, i to jest ciekawa też spekulacja, market makerzy ich ruchem, o którym nikt nie mówi, nikt się nie zastanawia, jeżeli oni będą w stanie wziąć monopolizację kryptowaluty, czyli bitcoina, no bo bitcoin, powiedzmy, wszystkie krypto gdzieś tam są pod królem, tak to nazwijmy, to czy nie będą chcieli stworzyć najdłuższej konsolidacji w dziejach kryptowalut, jaka miała miejsce do tej pory. Ani nie będzie bessy, ani nie będzie hossy. Po prostu ta hossa nie pojawi się przez najbliższe nawet lata. Po co? Po to, żeby w cholerę wyczyścić rynek i mieć monopol nad najważniejszym i najmocniejszym, najbardziej sensownym, deflacyjnym instrumentem finansowym, jaki kiedykolwiek powstał. My nie możemy mieć kontroli nad nim jako ludzie, my nie możemy go posiadać więcej niż grubasy, my nie możemy mieć aż tyle, że wszyscy razem się skrzykniemy I będziemy mocniejsi niż fundusze inwestycyjne. Pamiętajcie o tym, że oni nie chcą, żebyśmy zarobili. Oni nam, oni chcą nami kontrolować, oni chcą mieć właśnie kontrolę finansową poprzez posiadanie największej ilości, całe C B D C, wszystko, no przecież poczytajcie o tym, zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Więc ten rynek nie dąży do tego, żeby ludzie zarabiali, tylko żeby ludzie tracili coraz więcej, coraz bardziej wątpili, a najwięksi zarabiali. Takie jest ich zamierzenie. I też widzą, że pomniejszy F U D już nie działa. Trzeba przyjebać z grubej rury, wywalić wszystkich z klapek, obiecać wygodniejsze klapki, ale potem te klapki już do nas nie dojadą, po prostu. Więc pamiętajcie, zwróćcie na to uwagę. Patrzcie bardzo mocno na X R P, które jest, przepływa przez banki w Ameryce w tak ogromnym stopniu. W momencie, kiedy dzieje się coś na rynkach, X R P dostaje takiego boosta, że to się w głowie nie mieści. Ja oczywiście swoją paczkę mam, uważam, że spekulacyjnie każdy powinien paczkę X R P sobie gdzieś tam posiadać, mniejszą, większą, zależy jak kogo stać na jaką paczkę. Ale uważajcie, bo wszyscy mówią, że Bitcoin jest najbezpieczniejszy. Też tak uważam po części, że jest najbezpieczniejszy. Ale czy faktycznie w stu procentach bezpieczny? Czy faktycznie możemy nasze pieniądze bezpośrednio przelewać na Bitcoina i czuć się bezpiecznymi? Po części tak, po części sami się zastanówcie. I nie ulegajcie F U D-owi. Pamiętajcie, że E T F-y na Bitcoinie to jest przegówno. Po prostu. Albo możecie mieć Mercedesa w garażu, albo możecie mieć papier na to, że go zamówiliście i za rok, dwa, trzy, pięć może do Was przyjdzie. Pamiętajcie, zawsze lepiej posiadać coś fizycznego niż terminowy kontrakt na coś, co niekoniecznie musi mieć zabezpieczenie właśnie w tym aktywie, które, które jest opart-, na której jest oparty dany E T F. Także podsumowując, moi drodzy, żeby już też nie przedłużać, bardzo mocno patrzcie na to, jak będzie wzrastała monopolizacja funduszy inwestycyjnych w kopalniach kryptowalutowych. Nie dajcie się zwieść F U D-owi, jeżeli chodzi o bitcoina, ponieważ wszyscy będą chcieli to, żebyście go sprzedali i nie odkupili taniej, tylko po prostu, żeby go od Was odkupić i mieć go coraz więcej. To wszystko do tego dąży. Myślę, że ludzie, którzy mają otwartą głowę, to widzą, że ci najwięksi chcą, żebyśmy go sprzedali, żebyśmy się przestraszyli i nie mieli możliwości odkupienia. Więc mocne ręce co do tego, patrzcie na monopolizację, patrzcie bardzo mocno na X R P, czy czasem nie chcą zrobić ruchu na zasadzie swapa, zastąpimy Bitcoina X R P. Po prostu i wyłączymy prędzej czy później Bitcoina. Mocna spekulacja, ale tak samo w dwa tysiące jedenastym roku, jak było mówione, że by każdy kupił Bitcoina po te kilka dolarów, za te sto dwieście dolarów, bo to będzie aktywo przyszłości, to wszyscy się śmiali, nikt tego nie kupował, bo po co wydawać na cokolwiek jakieś pieniądze. No i co się stało? I tak samo historycznie możecie zobaczyć wiele, wiele rzeczy, które e, były gnojone, e, spuszczane do poziomu podłogi, że po prostu nie ma to sensu, a później dana rzecz stawała się jedną z najważniejszych rzeczy na świecie, prawda? Tak samo A I jest zagrożeniem, przez, przez, mówione to jest przez rządy, tak samo wiele innych rzeczy było czymś niebezpiecznym, niezrozumiałym. Internet w dziewięćdziesiątych latach. Po co to komu? Nie mówię o dotcomach, prawda? Ale ogólnie o internecie. A w tym momencie co? Jakby życie jest w internecie. Nie powinno tak być, ale tak jest. Więc przemyślcie sobie to wszystko, zastanówcie się tak naprawdę sami, w jaki sposób chcecie pociągnąć swoją spekulację, swoje inwestycje, swoje kryptowaluty w dłuższym terminie czasu, czy faktycznie w to wierzycie, bo zostanie to prędzej czy później zweryfikowane. Dzięki za wsparcie, za wasze wsparcie, za to, że jesteście, że się logujecie, bo dzięki temu mogę takie materiały nagrywać i udostępniać wam to wszystko, co wam udostępniam na, na Discordzie i, i spędzać z wami tam bardzo, bardzo dużo czasu. Także ogromnie za to dziękuję, bo tak naprawdę gdyby nie wy, to kanał by nie istniał. I zastanówcie się nad tym, co mówiłem. Może się nie, możecie się ze mną nie zgadzać jak najbardziej, ale myślę, że ten odcinek się dobrze zastarzeje i będziemy do niego kiedyś wracać. Także dzięki jeszcze raz. Życzę wam miłego dnia. Widzimy się na Discordzie. Trzymajcie się, na razie.